Analogi GLP-1 zyskują w ostatnich latach na popularności. Stosują je nie tylko osoby chorujące na cukrzycę, ale również osoby z otyłością czy też nadwagą. W tym odcinku powiem Wam wszystko, co trzeba wiedzieć na ich temat. Czym są, jak działają, jakie są przeciwwskazania do ich stosowania, czy też jakie mogą dawać skutki uboczne. Powiem też, jakie warunki trzeba spełnić, aby zostać objętym refundacją takich leków. I ucinając na wstępie wszelkie spekulacje, to nie jest film sponsorowany i nie jest to promocja jakiegokolwiek leku. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie Słodzę.
Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Niedawno mogliście widzieć na moim kanale film, który poświęcony był innemu lekowi, metforminie. Obejrzeliście go prawie 100 tysięcy razy, więc uznałem, że warto omówić też inne leki stosowane w leczeniu cukrzycy. Podobnie jak poprzednio, również dzisiaj opiekę merytoryczną nad tym filmem sprawuje farmaceutka Małgorzata Bekier, prywatnie moja partnerka, z którą prowadzę osobny kanał w związku z cukrzycą, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. No to lecimy z tymi analogami. Czym są analogi GLP-1? U osób chorujących na cukrzycę typu 2 wiele procesów metabolicznych zachodzi w nieprawidłowy sposób lub są one osłabione. Jednym z takich ważnych zjawisk jest tak zwany efekt inkretynowy, który zachodzi w obecności glukagonopodobnego peptydu 1, w skrócie GLP-1. Ten hormon jelitowy GLP-1 działa na wiele różnych sposobów. Między innymi pobudza syntezę i wydzielanie insuliny z trzustki w odpowiedzi na posiłek i wzrost poziomu cukru. Opóźnia opróżnianie żołądka, co oznacza, że zjedzony pokarm dłużej przemieszcza się z żołądka do dalszych części przewodu pokarmowego. Aktywuje ośrodek sytości w mózgu, czyli dzięki temu hormonowi czujemy po prostu sytość w odpowiednim momencie. Te wszystkie efekty u osób z cukrzycą typu 2 są osłabione, ponieważ obserwuje się w tej grupie mniejsze wydzielanie właśnie hormonu GLP-1 i mniejszy, słabszy opisany efekt inkretynowy. Dlatego właśnie wymyślono, aby produkować związki, które mają analogiczną budowę i działanie do wspomnianego GLP-1. No i w taki sposób powstała grupa leków analogi GLP-1, czyli są to substancje analogiczne do naturalnie występującego w naszych organizmach hormonu. Podobnie jak na przykład insulina. Ona też normalnie jest produkowana w naszych organizmach, ale u niektórych osób, jak u mnie, jej brakuje, no i w związku z tym muszę podawać sobie ją z zewnątrz, no bo jak wiecie, jest mi niezbędna do życia. Jeśli chodzi o analogi GLP-1, to są to substancje takie jak semaglutyd, liraglutyd czy dulaglutyd. W aptekach natomiast występują pod takimi nazwami handlowymi jak Ozempic, Rybelsus, Trulicity, Victoza czy Saxenda. Są to w większości leki podawane podskórnie w zastrzyku, który wykonuje się za pomocą fabrycznie naładowanego pena. Obecnie w Polsce tylko jeden preparat jest dostępny w postaci tabletek. Zastrzyki podskórnie najczęściej podaje się raz w tygodniu lub raz dziennie, w zależności od preparatu. Podaje się je w brzuch, udo lub w ramię. Natomiast tabletki stosuje się raz dziennie na pusty żołądek, zwykle po obudzeniu i konieczne jest po tym odczekać minimum 30 minut z kolejnymi napojami, jedzeniem lub innymi lekami. Tabletek nie powinno się dzielić, zgniatać czy żuć. W związku z tym, że tak jak wspomniałem na początku, semaglutyd czy dulaglutyd to substancje analogiczne do naturalnie występującego hormonu, mają one następujące działanie. Wspomagają wydzielanie insuliny, ale w odpowiedzi na wzrost jej stężenia we krwi, więc stosowanie tych leków nie wiąże się z wysokim ryzykiem hipoglikemii. Pomagają w kontroli apetytu poprzez wpływ na ośrodek głodu i sytości w mózgu i poprzez wolniejsze opróżnianie żołądka. To działanie mocno pomaga w zmniejszeniu masy ciała. Poza tym te leki mają również wpływ na tak zwany układ sercowo-naczyniowy, czyli pomagają w obniżeniu ciśnienia krwi, czy też mają pozytywny wpływ na parametry lipidowe, trójglicerydy i cholesterol VLDL. Leki na cukrzycę czy leki na otyłość? Jak możecie już wiedzieć, takie substancje wykazują korzystne działanie nie tylko na poziom cukru, ale też na zmniejszenie masy ciała. No i od jakiegoś czasu trwa bardzo gorąca dyskusja na temat przeznaczenia tych preparatów, szczególnie związana z tym, że leków po prostu brakuje w hurtowniach i aptekach. Większość tych substancji w Polsce jest zarejestrowana do leczenia cukrzycy typu 2, a niektóre jako leki stosowane w leczeniu otyłości. Ale gdy patrzymy na ogólny rynek, nie tylko na te preparaty dostępne dziś w Polsce, nawet ta sama substancja, ale w innej dawce może zostać zarejestrowana w dwóch różnych wskazaniach, tak jak w przypadku semaglutydu. Mniejsze dawki mają rejestrację w leczeniu cukrzycy typu 2, a większe w leczeniu otyłości. Warto pamiętać, że nieleczona otyłość bardzo często prowadzi do cukrzycy typu 2, no i bardzo ważne jest, aby jej zapobiegać lub leczyć ją jak najwcześniej, no aby uniknąć powikłań. Lekarz również ma prawo stosować dany preparat off-label, czyli poza wskazaniami. Jeśli tylko pacjent wyraża na to zgodę, no i dane literaturowe wskazują, że faktycznie w danym przypadku można oczekiwać korzystnych efektów. Dłuższej dyskusji na temat obecnej sytuacji związanej z tak zwanymi zastrzykami na odchudzanie możecie posłuchać w podcaście, do którego link znajdziecie teraz w górnym rogu ekranu, a ja przechodzę do kolejnych faktów na temat analogów GLP-1.
Przeciwwskazania, czyli kto nie powinien stosować analogów GLP-1. Przede wszystkim są to leki na receptę, więc nie powinno się ich stosować, jeśli nie mamy co do tego wskazań, no i nie zostały nam zalecone przez lekarza. W przypadku złej tolerancji leku warto skonsultować się ze swoim lekarzem, no bo być może będzie możliwość, żeby spróbować jeszcze z jakąś inną, podobną substancją, ale może być również tak, że w naszym przypadku zła tolerancja nie pozwoli nam na kontynuowanie takiego leczenia. Specjalne środki ostrożności ważne są też w przypadku na przykład osób stosujących insulinę, osób z retinopatią cukrzycową czy osób, które miały w przeszłości zapalenie trzustki. To są tylko niektóre sytuacje, które mogą wymagać takiego indywidualnego podejścia, no i oceny zalet i wad danego leczenia u danej osoby. Moi drodzy, jeśli macie wątpliwości dotyczące Waszej terapii lub obserwujecie u siebie niepokojące objawy, to nie bójcie się konsultować ich z lekarzem lub farmaceutą. A propos niepokojących objawów, teraz kilka słów o najczęstszych działaniach niepożądanych. Analogi GLP-1. Skutki uboczne. Tak jak każdy inny lek, te również mogą powodować działania niepożądane. U większości osób są one łagodne lub umiarkowane i większość z nich mija z czasem od rozpoczęcia stosowania albo też od momentu zwiększenia dawki leku. Większość z nich wynika z samego mechanizmu działania leku, czyli właśnie na przykład z tego, że opróżnianie żołądka zachodzi wolniej. To, co występuje u zdecydowanej większości osób, to nudności i biegunka. W przypadku nudności pomocne może być jedzenie małych porcji posiłków, jedzenie powoli, picie schłodzonej wody z dodatkiem mięty lub imbiru, wietrzenie mieszkania, unikanie schylania się, leżenia lub aktywności fizycznej zaraz po jedzeniu, czy noszenie luźniejszych ubrań. W przypadku biegunki pamiętaj o regularnym uzupełnianiu płynów. Pamiętajcie o wodzie i elektrolitach. Możecie też ograniczyć ilość błonnika lub słodzików, jeżeli ich używacie. Jeśli te objawy Wam się przedłużają, nasilają lub jakkolwiek Was niepokoją, no to nie bójcie się rozmawiać o nich z lekarzem. Inne objawy, które również mogą się pojawić, to wymioty, ból brzucha, wzdęcia, zaparcia, odbijanie się, zmęczenie czy zawroty głowy. Jeżeli stosujecie też inne leki na cukrzycę, no to uważajcie też na objawy niskiego poziomu cukru, czyli hipoglikemii. Warto pamiętać, że osoby z cukrzycą leczone lekami doustnymi lub właśnie analogami GLP-1 według zaleceń PTD powinny raz w tygodniu wykonać skrócony profil glikemii. Zmierzyć poziom cukru na czczo i 1,5 do 2 godzin po głównych posiłkach. No i do tego raz dziennie mierzyć poziom cukru o różnych porach dnia. W niektórych sytuacjach może pojawić się też reakcja w miejscu wstrzyknięcia leku, jak zaczerwienienie, podrażnienie, swędzenie, krostki, które powinniście koniecznie zgłosić swojemu lekarzowi.
W związku z wymienionymi objawami niepożądanymi dawkowanie tych leków zwiększane jest stopniowo, czyli zwykle zaczyna się od najmniejszej dawki i stopniowo ją zwiększa, dochodząc do tak zwanej dawki podtrzymującej, czyli takiej, którą stosuje się już później przez cały czas. Taka praktyka ma pomóc zaadaptować się organizmowi, no i zmniejszyć odczuwanie tych przykrych dolegliwości, o których mówiłem. Czy te leki są skuteczne? Co się stanie, gdy się je odstawi? To, co warto wiedzieć, to to, że według zaleceń producentów analogi GLP-1 powinny być stosowane wraz ze zmianą nawyków żywieniowych, między innymi dietą o obniżonej wartości kalorycznej, jeżeli potrzebne jest zmniejszenie masy ciała, no i regularną aktywnością fizyczną. To jest w ulotce. Zarówno gdy stosuje się je w cukrzycy typu drugiego, jak i w leczeniu nadwagi czy otyłości. Leczenie powinno być tym czasem, w którym z pomocą terapii podejmujecie się zmiany swojego stylu życia, do czego Was zachęcam. Bez tego efekt może być o wiele słabszy, a przede wszystkim nietrwały, gdy być może kiedyś będziemy chcieli z takiego leczenia zrezygnować. Nie są to magiczne środki na odchudzanie. Jeżeli Wasz styl życia doprowadził Was do cukrzycy typu drugiego i nie zmienicie w trakcie leczenia swoich nawyków żywieniowych na stałe, no to bardzo prawdopodobne, że bez leku wrócą gorsze cukry i przyrost masy ciała. Poza tym cukrzyca to nie jest tylko poziom cukru. Po odstawieniu takiego leku pogorszeniu mogą ulec też inne parametry, jak choćby ciśnienie krwi czy tak zwane ryzyko kardiometaboliczne. W ostatnim czasie bardzo głośno było o jednym badaniu, które sprawdzało, co się dzieje po odstawieniu semaglutydu w dawce 2,4 mg na tydzień. Obecnie takiej dawki semaglutydu nie ma na polskim rynku, ale wyniki badania mogą i tak nam coś powiedzieć. Badani to były osoby z nadwagą lub otyłością bez współistniejącej cukrzycy, a stosowanie semaglutydu było połączone ze zmianami dotyczącymi stylu życia. Cytuję: po roku od odstawienia leczenia zwiększenie masy ciała względem wartości uzyskanych w 68 tygodniu badania odnotowano zarówno u chorych przyjmujących wcześniej semaglutyd, jak i u chorych otrzymujących placebo. Odpowiednio o 11,6 i 1,9 punktu procentowego. Świadczy to o tym, że odstawienie semaglutydu oraz powrót do starych nawyków w okresie jednego roku prowadził do ponownego przyrostu masy ciała i pogorszenia wartości parametrów kardiometabolicznych. Można usłyszeć od niektórych ekspertów, że to oznacza, że leczenie powinno trwać całe życie. No jednak z perspektywy psychologa i jednocześnie diabetyka nie jest to najlepszy wniosek, którym warto dzielić się z pacjentem, no bo jednak są osoby, którym na serio udaje się utrzymać osiągnięte rezultaty i trzeba do tego zachęcać.
Cukrzyca typu drugiego czy też otyłość to są choroby przewlekłe, postępujące i często nawracające. Takie są fakty, ale warto też podkreślić, że u wielu osób daje się osiągnąć bardzo dobre efekty i je utrzymać, często nawet przez wiele lat i zrezygnować z niektórych leków, czyli potocznie mówiąc wycofać cukrzycę. No i uważam, że każdy lekarz ze swoim pacjentem powinien do takiego stanu dążyć, a nie tylko przepisywać leki i klaskać, bo one działają według badań i praktyki. Refundacja analogów GLP-1. Jeszcze na koniec mam dla Was kilka słów o tym, co interesuje wielu z Was często najbardziej, czyli pieniądze i refundacja. Preparaty z analogami GLP-1 są niestety jeszcze stosunkowo drogie. Ceny miesięcznej terapii zaczynają się obecnie od nieco powyżej 100 zł, jeśli przysługuje Wam refundacja. Bez refundacji ceny zaczynają się od 300-400, a sięgają nawet 800 zł, a czasami i więcej. Chociaż kryteria refundacyjne co jakiś czas się zmieniają, no to obecnie nadal wielu pacjentów po prostu ich nie spełnia i nie może otrzymać tego typu terapii na zniżkę. Jeżeli zerkniemy na obecne kryteria refundacyjne przykładowego preparatu, no to przeczytamy, że refundacja należy się pacjentom z cukrzycą typu drugiego leczonym co najmniej dwoma lekami hipoglikemizującymi, z hemoglobiną glikowaną większą bądź równą 7,5%, z otyłością definiowaną jako BMI większe bądź równe 30 oraz bardzo wysokim ryzykiem sercowo-naczyniowym, rozumianym jako potwierdzona choroba sercowo-naczyniowa lub uszkodzenie innych narządów objawiające się poprzez białkomocz lub przerost lewej komory lub retinopatię lub obecność dwóch lub więcej głównych czynników ryzyka spośród wymienionych poniżej. Wiek co najmniej 55 lat dla mężczyzn i wiek co najmniej 60 lat dla kobiet, dyslipidemia, nadciśnienie tętnicze, palenie tytoniu. Czyli musimy spełniać te wszystkie kryteria jednocześnie. Cukrzyca typu drugiego leczona już co najmniej dwoma lekami, plus hemoglobina glikowana minimum 7,5%, BMI co najmniej 30 no albo więcej, wysokie ryzyko sercowo-naczyniowe, no i tutaj może być jedno z punktów 1, 2, 3. Dlatego właśnie wciąż wielu pacjentów wykupuje te leki po cenie 100%. Wykupuje, jeśli są one dostępne w hurtowniach i aptekach, no ponieważ ze względu na bardzo duże zainteresowanie, często tych preparatów po prostu brakuje. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten film wyjaśnił Wam co nieco w temacie tych popularnych leków stosowanych w cukrzycy typu drugiego oraz otyłości. Jeśli macie jakieś pytania, to możecie zostawić je w komentarzu pod tym filmem. No a jeżeli jesteście tutaj nowi, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, żeby niczego nie przegapić. Na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam jak zawsze dobrych cukrów. Cześć!